No, dzień dobry ogółem. Może się uda coś pogadać. <laughs> Bo dźwięk mi ukradło na filmie wczoraj. A Krzysiek Kononowicz. Wszystko przez niego, klątwa szkolnej. On chce, żeby tylko szkolna, szkolna i filmy u niego. Zawsze mówi, że szkoda czasu na inne filmy. Szkoda czasu na ruchanie bab. Szkoda czasu na w ogóle wszystko inne, tylko Krzysztof. Faktycznie. A czasem ma takie fazy, że śpi <laughs> i nic go nie obchodzi. A czasem tak jak w środę faktycznie tam jak Jacek Jarek z kanału Mleczny Człowiek mówił, od 5 do 10 70 połączeń do niego. Od 6 do 11 80 połączeń do mnie. Więc w 3 godziny razem wykonać jakieś ze 130-140 nieodebranych połączeń. To jest obsesja, to jest brak hamulców, nie? I to samo właśnie dlatego się śmieję, bo jak ktoś może nie zauważać takiego braku hamulców na przykład u przecwelonego. Barnej to przynajmniej ma hamulce na przykład, bo no i mówicie, jak ja w porę potrafi się wycofać, nie? Bo jak ja mogę mu pomóc, no. Co tam? Proponowałem mu zbiórkę, że pomogę mu w leczeniu w Choroszczy, że bez kolejki, żeby się dostał. To założyłem zbiórkę, wpłacił 1 złoty na konto fundacji, poszedł na policję, złożył fałszywe zawiadomienie o oszustwie. Oczywiście policja, jak to wobec niego zawsze, czyli osoby niepoczytalnej, wyśmiała to wszystko, wyrzuciła do śmietnika. No i barnej przynajmniej wpłacił 50 zł. <laughs> Ale nie poszedł na policję, bo ten go namawiał. Się w porę wycofał, więc barnej ma hamulce. Dlatego ma też prawo jazdy widocznie, bo wiecie, czasem, żeby nie być zagrożeniem dla otoczenia, to ważniejsze, czy potraficie nawet iść, czy jechać, to jest, czy potraficie się w porę zatrzymać. No i ludzie chorzy psychicznie, tak jak na przykład Krzysiek Kononowicz albo Łukaszek Przecwelony, nie mają takich hamulców, że sami potrafią sobie szkodzić. To wszystkich właśnie dziwi. To ja się właśnie o to w sumie zawsze spierałem z Adamem Czeczetkowiczem, bo jak żeśmy rozmawiali po latach, że oni wystawili Krzyśka Kononowicza i przecież na którymś tam filmie go pytam, słuchaj, ale teoretycznie, nie? Gdyby Krzysiek Kononowicz wygrał wybory i został prezydentem, to wam się wydaje, że wy bylibyście w stanie go kontrolować, bo mi się wydaje, że on jak taki psychopatyczny dyktator typu tam Napoleon, czy Hitler, czy nie wiem, Stalin, on by po prostu w pierwszej kolejności to zlikwidował osoby, które coś o nim wiedzą, mają na niego haki albo którym coś zawdzięcza, żeby po prostu się pozbyć takich osób ze swojego otoczenia.
Bo tacy dyktatorzy żyją w strachu, chcą mieć kontrolę całkowitą nad otoczeniem i wszystko ma się dziać tak, jak to oni sobie wymyślili, zaplanowali. Po prostu mają takie stałe deficyt bezpieczeństwa w świecie, którego nie rozumieją. Nie są w stanie zaakceptować innych ludzi, poglądów innych ludzi, postępowania innych ludzi, w ogóle tego, co się dzieje na świecie. Nie są w stanie zaakceptować, są w stałym konflikcie ze światem, nie? Tak jak na przykład przecweOLOny właśnie, nie? Cały świat jest jego wrogiem. On hejtuje cały świat, cały świat hejtuje jego i tak dalej, nie? No i Krzysiek... I Adam Rzeszotkowicz moim zdaniem błędnie twierdził, że oni by byli w stanie nad tym zapanować i go kontrolować. Ja uważam, że nie, że Krzysiek, jak go znam od 20 lat, jest nieobliczalny, nie działa logicznie, potrafi działać w sposób, który sam sobie szkodzi. Więc ja bym na przykład nie dopuścił go do władzy, gdybym miał taką możliwość, ale to zobaczcie, takie są przepisy w Polsce, że mógł legalnie wystartować w wyborach. Nikt nie... O! Tutaj widzicie, nieoznakowany radiowóz łapał na radar. To jest taki trik tutaj, bo większość tych dróg dwupasmowych w obie strony można jechać z podwyższoną prędkością na terenie Białegostoku miasta 70 km, ale nie na tym kawałku, tylko 50, więc jakbyście jechali tak jak żeście się przyzwyczaili 70, od razu macie przekroczenie co najmniej o 20 km, czyli tam, nie wiem, parę punktów z 200, z 300 zł mandata co najmniej, nie? I policjanci zarobieni, a tu żadnego zagrożenia tak naprawdę nie ma, nie? Więc to jest takie... Dzisiaj namówiłem chyba Barneya, bo wysłałem mu wczoraj mailem tę informację z prasy, ten nekrolog, że odbędzie się pogrzeb policji, czyli protest policji pod kancelarią prezesa Rady Ministrów, czyli premiera w Warszawie i widziałem, Barnej robił transmisję. No to są takie tematy właśnie, które wszystkich nas dotykają i zobaczcie, tak naprawdę, żeby na szkolnej ludzie zachowywali się normalnie, to co cały czas mi widzowie tacy mądrzejsi mówili, że nie rozumieją tych kłótni wokół szkolnej, nie? Że gdyby ludzie współpracowali ze sobą, byłoby ciekawiej, że na przykład powinien być na kanale, nie wiem, tam, że jeden dzień to idzie Jacek Jarek, drugi organista, trzeci, nie wiem, tam niemiecki na przykład, nie? I wtedy jest dużo ciekawszych filmów, albo ja też zauważyłem, że jak kręciliśmy filmy razem, na przykład jeszcze z kimś, na przykład z organistą, czy z Jackiem Jarkiem, czy to z Adamem, to filmy wychodzą ciekawsze, nie? Bo wtedy ta rozmowa z Kononem, czy wydarzenie jego jest łatwiej jak gdyby przegadać, zdominować. I te filmy są wtedy, no naprawdę wychodzą lepiej, mają więcej wyświetleń, no ale to Podążamy, jak widzicie, dzisiaj w kierunku Księżyca. Księżyc przyciąga. Przyciąga. O, ulica Młynowa to stara część Białegostoku. Jak widzicie, po lewej stronie bloki, po prawej stronie stare domy. Taki konflikt historii z nowoczesnością. Tutaj już w ogóle wieżowce wchodzą. Białostocki Manhattan. Czyli zabudowywanie centrum miasta. No ale z drugiej strony, wiecie, w centrum miasta też, no można powiedzieć, domki jednorodzinne to marnowanie przestrzeni. Ekonomia o tym decyduje, bo ziemia jest droga, działki są drogie, więc jak ktoś kupi działki, to wiadomo, że chce potem na przykład deweloper zarobić, więc nie będzie budować tu domku, tylko chce zbudować jak najwięcej metrów kwadratowych mieszkań, żeby sprzedać i jak najwięcej zarobić. To jest na przykład ZUS, słynna skocznia narciarska. Drzewo nam nie przeszkadza. Reklamy dewelopera. No. Także tak to właśnie jest. Ja mówię, no generalnie przecwelony właśnie nie ma tych hamulców, nie potrafi się odkleić od szkolnej. Chociaż wszyscy mu mówią, że powinien, bo tak naprawdę nic tam nie znaczy, o niczym nie decyduje. Nikomu nie pomógł, tylko przeszkadza, najbardziej szkodzi sam sobie tym, że tam jest. Czego nie zauważa właśnie, to typowa cecha osób chorych psychicznie. Nie słuchają dobrych rad otoczenia, nie potrafią się dostosować do otoczenia, bo są właśnie aspołeczni, lekceważą zasady, normy współżycia społecznego, honor jakiś tam i tak dalej dla nich nie istnieje, bo są psychopatami po prostu, nie? To ich właśnie wyróżnia. Motywacja postępowania, brak logiki, tylko jakieś emocje, chęć zemsty i tak dalej, nie? No więc tak. No dobra, bo ja muszę część do komputera kupić. Na ulicy Bukowej mamy taki sklep z częściami.